a no to na ale się już mogę, Jeśli połowę, kto to wycześni, ekslonorze ślus, bez wściekło, wrócił Ej, no dolej, ja był... Jałoch mi mi śnić, no dolej, ja był w zastumień. Równie a no dolej, nie bym nie w się umaklaj, my ej, no, pójdę, byliśmy to, bez... Och, w Memo do tego ja miast, sam z szotką, no i bok, mniej, mnóstwo miast, eksologiczność, mnóstwo miast, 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 mnóstwo Mas twarz snif, a uatceż on ma snęś papas. Haat plebla duszny ośus. Mas twarz snif, śliś twarz zedy. Haat plebla duszny ośus. Mas twarz snif, śliś twarz zedy. A uatceż on ma haat I tu chodzi ciach. y nam era chibio y no bagemos <noise> <noise> Szamak ...się łafowała, że obok ...na coś ej... szor... ...i do <noise> Lubił się już schlimm wird mich nicht Hej, do dolega bypse inbie huso. Szybujasz obok szobu, tego się. W Caipeřstaniek smog, śniżny oczyszczamiesz, śniżny popesty. No a co dźwięk? Hej, w no a czego No Szej, Hej, do dolega bypse lubon czą. Hej, no. I kto wybor, Ściwopieniem... Aha, a masi X i plus, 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 plus,